Witam bardzo serdecznie, zapraszam bardzo serdecznie Państwa do projektu biznesowego oraz do workshop, który odbędzie się w Katowicach już na początku marca. Moi drodzy, workshop w oparciu o trzy bardzo istotne elementy związane z biznesem. Pierwszym z tych elementów jest networking, czyli kontakty, kontakty, kontakty. Powiemy, w jaki sposób to robić skutecznie. Kolejnym bardzo istotnym elementem są kompetencje. Jeśli się nie rozwijasz, nie rozwija się również Twoja firma. I trzecim bardzo istotnym elementem są narzędzia internetowe do skutecznego marketingu internetowego. Powiemy, w jaki sposób to robić, tak aby Twoja firma rozrastała się w bardzo szybkim tempie. Zapraszam do obejrzenia całego filmu i zapraszam na workshop już w marcu. Dziękuję ślicznie za uwagę.
Cześć.
Mamy rozmawiać dzisiaj o lejkach sprzedażowych, więc zrobiłam takiej własnej roboty, nie wiem, może być?
Wiesz co, bardzo kreatywnie podeszłaś do tematu, ale chyba będę musiał Ci wytłumaczyć, na czym polega lejek sprzedażowy.
Aha. No to co to jest lejek sprzedażowy? Jeśli to nie to, to nie to.
Okej, więc y, Sylwia bardzo kreatywnie podeszła do tematu, natomiast y, jeżeli mówimy o lejkach sprzedażowych związanych y, z internetem online, chodzi właściwie o to, żeby przekazać klientowi bardzo dużo wartości, przez wartość dać się poznać, polubić, zaufać, a dopiero później sprzedać. Czyli jak już powiedziałem wstępnie, potrzebujemy co najmniej czterech etapów, czterech wartości.
Okej. Czy są potrzebne jakieś specyficzne narzędzia do tego?
Oczywiście, że tak. Nic się nie dzieje bez niczego. Każdy biznes potrzebuje odpowiednich narzędzi, każdy biznes potrzebuje odpowiedniej strategii. Tą strategią jest system online, który pozwoli dotrzeć do klienta w taki sposób, aby to ten klient chciał z nami współpracować lub cokolwiek y, dowiedzieć się lub otrzymać informacje na temat całego systemu.
Okej. Czy to jest zatem lepsze niż tradycyjna sprzedaż?
Nigdy nie ma złotego środka. Chodzi o to, żeby każdy sam zrozumiał, że internet dzisiaj wspomaga biznes, jest pewnego rodzaju wsparcie i turbo przyspieszenie. Są osoby, które świetnie sobie radzą w internecie, jak również są osoby, które działają online, y, y, offline. Natomiast połączenie jednego z drugim daje naprawdę niesamowite efekty i tym efektem jest efekt dźwigni.
Okej. Czyli będąc na naszym spotkaniu już na początku marca, rozumiem, że będzie można dowiedzieć się, w jaki sposób to zrobić.
Tak jest. Będziemy przekazywać wiedzę, wiedzę techniczną, wiedzę merytoryczną, w jaki sposób dzisiaj budować leje sprzedażowe, w jaki sposób budować bazę mailingową, czyli naszych klientów, subskrybentów, którzy będą się zapisywać na nasze listy mailingowe.
Super. No to w takim razie do zobaczenia już w marcu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci bardzo.
Trzymaj się, cześć.
To cześć.
Cześć.
Okej, rozmawiamy dzisiaj o networkingu. Zapraszam Cię do mnie, e, Soniu, bo wiesz co, kompletnie nie wiem, co to jest ten networking, ja sobie to tak rozpisałam. Mamy net to internet, a working co? Praca. Pracujesz w internecie?
E, Dzień dobry Państwu. E, Sylwio, wiesz co, no, networking dobrze napisałaś, za to jest to całkowicie zgubne. Networking to jest tak naprawdę praca na relacjach, a nie w internecie.
Mm. Hmm.
E, Budujemy relacje z naszymi potencjalnymi partnerami biznesowymi albo z naszymi klientami.
W jaki sposób w takim razie?
E, Jak widzisz, przyszłam dzisiaj z pudełkiem wizytówek swoich, więc dlatego jak każde spotkanie zawsze w dobrym tonie i w dobrym guście jest przedstawić się od siebie.
Mhm.
Nazywam się Sonia Barczyk-Gołda i od ośmiu lat prowadzę firmę usług porządkowych Dares. I tym jakby zaproszeniem zapraszasz kogoś do tego, żeby on się również przedstawił.
Mhm.
Wymienimy się wtedy wizytówkami i y, zapraszamy się na spotkania biznesowe.
Okej.
E, Na tych spotkaniach biznesowych wtedy więcej możemy powiedzieć o swoich firmach, czym się zajmujemy, kogo poszukujemy, e, jakich relacji biznesowych, jakich klientów chcemy obsługiwać w najbliższej przyszłości.
Okej, no i co dalej? Mam taką wizytówkę, jestem już może w domu albo w biurze. I co dalej z tą wizytówką?
Tak najlepiej to po prostu zadzwonić do mnie, tak? I umówić się ze mną na spotkanie właśnie te e, takie dłuższe, nie tylko czterdzieści pięć sekund czy piętnaście sekund, bo tak naprawdę, żeby zbudować ten pierwszy, e, pierwszą relację z klientem, potrzeba nam jest siedmiu sekund, tak?
Mhm.
E, ale tu networking powoduje, że tak właśnie wymieniamy się wizytówką, rozmawiamy ze sobą i wtedy umawiamy się dopiero na spotkanie, bo wiemy, że możemy więcej powiedzieć o swoich firmach.
Okej, powiedz mi w takim razie, jak to wpływa na naszą działalność, jak to wpływa na biznes?
Powiem Ci, z networkingu korzystam od prawie pięciu lat i wiem, że ja po to zaczęłam pracę z networkingiem, żeby jak najwięcej osób o mnie wiedziało, bo dobrze wiemy, jak wygląda na rynku, że coraz więcej firm działa w takich samych obszarach jak my, tak? Czyli u mnie firmy sprzątające, u Ciebie szkolenia.
Mhm.
I jest to związane właśnie z tym, żeby jak najwięcej osób wiedziało o tym, co robimy i że tak naprawdę co nas wyróżnia, czyli dlaczego nam powinny firmy czy nasi przyszli klienci za, zaufać, a nie innym firmom, tak? Dla, dlatego w ten sposób myślę, że jest to dobry dział marketingu dodatkowy do naszej firmy.
Okej, to może na koniec powiedz mi, e, wszyscy uczestnicy, e, workshopu, czego się od Ciebie mogą nauczyć?
Mogą się nauczyć praktycznie, Jak zdobywać klientów poprzez networking, jak wykorzystywać działania marketingowe, bo tak naprawdę to jest dodatkowe działanie marketingowe, jak je wykorzystać najlepiej.
Mhm.
Są na rynku również szkolenia do tego typu, ale będąc w grupach networkingowych można te, te szkolenia, które są bardzo pomocne do prowadzenia firmy, można je skonsumować w swojej firmie dla swoich pracowników.
Mm. No, w takim razie zapraszamy bardzo serdecznie już w marcu na nasz workshop. Dziękuję Ci bardzo, Soniu, i do zobaczenia.
Dziękuję.
Cześć!
Cześć.
Słyszałam, że mamy dzisiaj mówić o stylizacji. Pomożesz mi coś wybrać?
Spróbuję.
Okej.
E, to ma być na jakąś okazję? Czy na co dzień?
No.
Czy raczej do wyrzucenia?
E, Okej. No to e, moja droga, teraz proszę powiedz mi, bo ja zostałam w tej jednej sukience, co mam teraz dalej zrobić?
E, w pierwszej kolejności e, trzeba sobie zaplanować świadomie ten nasz wizerunek, a czyli e, wszystkie działania powinny być zaplanowane i usystematyzowane.
Mhm. Mhm.
Takim pierwszym, najważniejszym elementem to jest dobór odpowiedniej palety kolorystycznej.
Mhm.
Każdy z nas, rodząc się, ma określoną paletę kolorystyczną. I trzeba ją raz w życiu zdiagnozować. Dzięki temu wiemy, jakie kolory wybierać, na co wydawać pieniądze ciężko zarobione. W drugiej kolejności świadomość potencjału własnej sylwetki.
Mhm.
Bardzo wiele osób nie wie, jak wykorzystać te najmocniejsze strony naszej sylwetki.
Mhm.
Trzecie to jest własny styl, czyli pracujmy nad wyrobieniem własnego stylu.
Okej. Okej. A, ale powiedz mi w takim razie, jak to jest w biznesie? Czy też obowiązuje jakiś specyficzny styl? Czy też odpowiednio powinniśmy się zawsze ubierać?
W biznesie jest trochę trudniej, dlatego że kreacja wizerunku biznesowego to jest taka nowoczesna w ogóle dziedzina działania i w firmie bardziej wykorzystuje się jako narzędzie marketingowe już teraz.
Mhm.
I dlatego tutaj też, mówiąc o wizerunku biznesowym, powinniśmy podejść do tego ostrożnie, czyli też zaplanować sobie poszczególne działania, tak żeby ten nasz wizerunek był spójny, harmonijny, a przede wszystkim wiarygodny.
Mhm. Okej. Czyli rozumiem, że te osoby, które pojawią się na naszym workshopie już w marcu, czwartego marca, to y, dostaną właśnie taką informację od Ciebie.
Dostaną pigułkę, jak radzić sobie w tym trudnym świecie biznesu, czyli jak wykorzystać ten swój potencjał w czasie kilku pierwszych sekund.
Okej, świetnie. W takim razie serdecznie zapraszamy już czwartego marca w Katowicach na spotkanie, które będzie obfitowało w bardzo wiele ciekawych informacji dla świata biznesu i nie tylko.
Sylwia, przypomniało mi się, że prowadzisz, słyszałam, że prowadzisz takie warsztaty o rozwoju osobistym.
Tak jest. Zajmuję się również rozwojem osobistym, rozwojem mentalnym, jako że Bardzo istotna to jest działka w życiu każdego człowieka, a przynajmniej powinna być. Dlatego, że bardzo często rozwijając biznes nie mamy czasu dla siebie, dokładamy sobie różnych kompetencji, rozwijamy nasz biznes, a niestety w naszym przypadku no, dochodzi do pewnych zaniedbań i do końca nie czujemy się z tym wszystkim dobrze, dlatego że rozwijamy relacje świetnie tutaj na płaszczyźnie biznesowej, na płaszczyźnie osobistej. Nie zawsze to wszystko po prostu współgra.
Można powiedzieć, że biznes to są relacje z ludźmi, na odwrót relacje z ludźmi tworzą biznes.
Mhm. Tak jest, na, z całą pewnością. Natomiast pamiętajmy, że e, nasze życie kręci się wokół wielu aspektów i wszystkie te aspekty powinny ze sobą współgrać. Jeżeli e, współgrają, jeżeli rozwijamy się tutaj wraz z rozwojem naszego biznesu, zresztą to jest zapewne też współzależne, bo jeżeli człowiek, który rozwija swój biznes, nie jest szczęśliwym człowiekiem, to również z czasem to na pewno będzie w jakikolwiek sposób wpływać na relacje właśnie wokół naszego działania. Także wszystko tutaj powinno razem współgrać.
Podsumowując, wszystkie nasze działania w życiu powinny być zaplanowane, usystematyzowane i powinna być utrzymana harmonia.
Jak najbardziej. Harmonia jest bardzo właściwym tutaj słowem, dlatego że jeżeli będziemy się czuli ze sobą dobrze, to również ludzie będą z nami się czuli dobrze i wtedy nam wszystko będzie wychodzić.
Poprawimy nasze relacje.
Dokładnie, poprawimy nasze relacje. Dlatego też na te cenne informacje zapraszamy już czwartego marca, Katowice, workshop dla biznesu, mówiła Sylwia Fleischer.
Monika Janik.